Cześć i chwała, jestem Gała. Odpoczywamy sobie. Wreszcie przestało wiać, słońce świeci, cieplutko. Żyć nie umierać. Witam i o zdrowie pytamy. Za mną Szczyrbski szczyt, a przede mną szatan. Nie był taki straszny, nawet dość przyjazny. Mamy cię, szatanie, z piekła rodem. Ruszamy z Szczyrbskiego Plesa żółtym szlakiem, Doliną Młynicką. Przed nami widać grań Solisk, a po prawej grań Baszt, których zwieńczeniem jest szatan. Szybko, żeby się złapać.
Nie strasz mnie,
No to staw skok.
nie boję się czarów klątw.
A ten próg tutaj, później tak trawers, tutaj tam na ławeczkę taką do góry i żlebem do Czerwonej Przełęczy i kawałeczek na szczyt szatana. Wchodzimy w miejsca, z którego skręcamy w prawo na ławkę w kierunku żlebu. O i tutaj wchodzimy na tą ławkę i zachód.
Biurowych mątw, matki, siostry i psa, ojca ze światów i lwa, i czarnej wołgi, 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 wołgi. Kumpli twych, naczelnych pism, szefów firm, w futrach zwłok, matki, siostry i psa, ojca ze światów i lwa, i czarnej wołgi, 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 wołgi.
Tu. Cześć.
Matki, siostry i psa,
Wielkie schronisko.
ojca ze światów i lwa, i czarnej wołgi, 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 wołgi. Matki, siostry i psa, ojca ze światów i lwa, i czarnej wołgi, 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 wołgi.
Nie wiem, czemu oni górą tam poszli, jak tu chyba ścieżka jest dołem lepsza. Widać ścieżkę i górą też. Nie wiem, którędy iść. Tam jest kopczyk, czyli dołem trzeba iść. Oni poszli trochę źle. Tam mieli problem. O Jezus.
Myślę, że trzeba dołem. Górą pewnie też się da przejść, ale chyba trudniej. Z tego co widziałem, jak oni przechodzili. Nie idę sam, idę z młodym. No im łatwiej, tym lepiej. Jest kopczyk, pewna ścieżka. O, elegancko. Już trzeba uważać. Tu dołem jest zejście, przejście. Tu górą jest słabo. No właśnie, nogi klinować. Stopy znaczy się. O, i mamy żleb. On nie jest żleb. To już na pewno tędy. Nie ma opcji tej. Zresztą ścieżka jest wydeptana. Ciężko się tu zgubić. Z tego co pamiętam, ten żleb nie ma swojej nazwy. Tak się musimy dostać.
Nie strasz mnie, nie boję się.
W optymistycznej wersji zakładam, że będziemy o dziesiątej na szczycie, ale więcej nam to zajął dojazd niż, niż zakładałem. A no w sumie dopiero jesteśmy na wysokości tego Capiego Stawu, trochę wyżej, patrz. Teraz go dopiero widać. Szatan dzisiaj skusił dużo osób. Ale dobrze, że w taką dobrą pogodę, a nie w zło. Tam już są chyba na przełęczy. Cześć. Co?
Widziałam orła cień.
Bardzo dziwne, taki szlak, w zasadzie poza szlak. Z każdej strony mogą kamienie polecieć. Jeszcze nikogo nie spotkałem w kasku. Wszyscy idą bez. Aż było sporo osób napotkanych. Następnie schodzą bez kasku. To za moda nowa. Na szatana się chodzi bez kasku, czy co? O, nie wpuszcza z kaskiem. A tu skały są wszędzie, może w każdej chwili coś polecieć. Mówię, że skały są dookoła. Lecieć kamienie mogą bez problemu. Kozica gdzieś pójdzie, zrzuci kamień dolec. Tragedia gwarantowana. Bez kasku.
W dzień, gdy najsilniejsza Światła moc.
No tak, tak on idzie. Tak, tak, tam jest za stromo.
Nigdy, nigdy się nie dowiesz, jak wielki to ptak, bo w twym sercu gniazdo
Super. Teren zero plus, jakby powiedział kolega z projektów przygodowych. Już niedaleko do słońca. Będzie przyjemnie. Piąta czterdzieści. Okej. Całe trzy godziny na przełęcz z parkingu. Następnie bez kasku. Słoneczko. Pięknie. Słonko nam świeci, więc jakoś to leci. Już jesteśmy na przełęczy. Czerwonej przełęczy. Zeszliśmy z przełęczy. Straszliwie wiało.
Nie będę piła, kocham cię. Już nie zapomnę, kocham cię.
O kurde. Ty na szczycie nie wieje? Niemożliwe. Wiatr się uspokoił nagle. Widzimy drugi niższy szczyt. Jest szatan.
Let him who hath understanding reckon the number of the beast, for it is a human number. Its number is six hundred and sixty-six.
Szatanie.
I left alone. My mind was blank. I needed time to think, to get the memories from my mind. What did I see? Can I believe that what I saw that night was real and not just fantasy? Just what I saw in my old dreams were the reflections of my Walkman staring back at me. 'Cause in my dreams, it's always there!
The evil face that twists my mind and brings me to despair. Night was black, was no use holding back, 'cause I just had to see, was someone watching me? In the mist, dark figures move and twist. Was all this for real, or just some kind of hell? Six, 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 the number of the beast. Hell and fire was born to be released. Torches blazed and sacred chants were praised as they stopped to cry, hands held to the sky. In the night, the fires are burning bright. The ritual has begun. Satan's work is done.
Trzeba takiego złapać?
Six, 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 the number of the beast.
No to idź dookoła.
Sacrifice is going on tonight. This can't go on. I must inform the law. Can this still be real or just a crazy dream?
Dobry start. Dobry start.
But I feel drawn towards the chanting hearts, seem to mesmerize.
Rysy, rysy.
Can't avoid their eyes. Six, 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 the number of the beast. Six, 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 the one for you and me. I'm coming back I will return, and I'll possess your body and I'll make you burn. I have the fire. I have the force. I have the power to make my evil take its course.
Grań. Turkot. Szczyt. Nagranie baszt. Może kiedyś pójdę. Tędy gdzieś. Ło. To bardzo ostro. Tak. To na pewno nie, bo tu jest za, za stromo, trzeba było tędy wejść. Tą stroną, prawą stroną trzymać się i tutaj. To jest właśnie czerwony szlak. A tu jest ta stromsza część, dobra, to może pójdziemy tędy faktycznie.
Do góry wzbił się niczym wiatr. Niebo to jego świat. Z obłokiem tańczył w świetle dnia.
Teraz robimy żmudne, nudne zejście żlebem z Czerwonej Przełęczy pod Szatanem. O, trzeba uważać. Niby prosty już teren, ale na zejściach jest najwięcej wypadków. Dzisiaj jestem z Frankiem. Już trochę szczytów ze mną zrobił. Byliśmy ostatnio nawet na Wysokiej. W zimie też. Kilka szczytów Wielkiej Korony Tatr chyba tych łatwych zrobionych. Tak pokrótce dochodzimy do tego trawersu. To jest tu, to jest tu. Tej półeczki tutaj. I tam zejdziemy. Poczekaj, ja zobaczę, przejdę tam, zobaczę, czy tam nie było łatwiej. To jest taki trudny moment. No. Myśmy tu wchodzili.
Dobra.
Dasz radę tu? Uważaj, żebyś się tam gdzieś nie, nie zboczył. Nie ma uchwytów, tylko trzeba stopy dobrze kłaść.
Pewnie to już ostatni w tym roku taki wypad letni tej jesieni bezśnieżny. Już jesteśmy w Szczyrbskim Plesie. Wieża widokowa. Skocznie nieczynne. Smutno to wygląda. Jest godzina trzynasta pięćdziesiąt. Zajęło nam to ponad sześć, sześć godzin. Całkiem nieźle. Jest moja biała dama. To by byłoby na tyle. Bawcie się dobrze. Trzymajcie się. Pamiętajcie, że dom i rodzina to najważniejsze rzeczy. Trzeba czasem zejść z gór, żeby się z nimi zobaczyć. Do zobaczenia.